Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kogamek. No a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku ABZÛ, trzeci odcinek. Jeszcze nie widziałem waszych reakcji na odcinek drugi, ale już na zapas sobie nagrywam tą cudowną grę. Jak widzicie, pojawiła nam się nowa opcja, czyli medytacja, e, czyli sprawdzenie rybeczek. A na to myślę, że sprawdzimy sobie kiedy indziej. Na razie wracamy do gry. Bo jak wiecie, w poprzednim odcinku ukończyliśmy sobie dwie misje, jakby tę świątynię. I teraz będziemy szli zbadać hieroglify świątyni z rekinami, którą napełniliśmy glutem ostatnio. Tak. A K A wodą pod wodą. Okej, tu już wygląda trochę inaczej ta, ten środek. Kolejna woda pod wodą. Tu mamy hieroglify kolejne. Ale to to samo, czyli o tych wielorybach. Siup. I tutaj mamy kolejną część tej świątyni. Okej. Okej. Czyli ta woda pod wodą to jest jakaś moc starożytna, czy coś w tym stylu. Ultrawoda, widzowie. Ultrawoda. A nam otworzyło się przejście. Okej, idziemy dalej. Tutaj też pewnie będziemy mogli rozświetlić te rzeczy. Aha! To my! Znaczy nie my, znaczy nie Kogamek, tylko postać wyglądająca w sumie jak my, czyli Kogamek. To może jest ta, jednak jesteśmy my, nie wiem, ale ewidentnie tutaj widać ten, to, to wrota, te wrota i to, że Kogamek ma świętą wodę, tą wo- wodę pod wodą, ultrawodę, a tutaj ci inni się do niego modlą, czy modlą się do drzwi. Tam widzimy Kogamka, znaczy nie wiadomo jeszcze, czy to Kogamek, ale wygląda tak samo jak my, jak Kogamek tutaj, który trzyma tą wodę i jest na tych właśnie wejściach. Przeszliśmy przez dwa wejścia, więc może teraz trzecie to będzie jakieś ultra wejście. Coś w tym stylu.
Okej. Ładnie tutaj pięknie sobie płyniemy. Chyba do ostatniego już miejsca, które będziemy musieli sprawdzić. I tutaj mamy tego rekina. Czyli poczekajcie, poczekajcie. Czyli mamy tak. Mamy trzy z czterech świątyń. I jedna jest taka wielka rekinowa. Czyli mamy płaszczki z pierwszego odcinka. Rekiny te dziwne. I e, orki z drugiego odcinka. I teraz brakują nam kalmary czy inne Squidwardy. Jakiś święty rekin. Coś, coś, coś w tym stylu. Jakiś mega mocny jąk szaryk rekin. Coś w tym stylu. Okej, tu mamy zniszczone te wrota. Więc tutaj ewidentnie coś się stało. Może tu... Okej, widzę te trzecie wrota już, patrzące się na nas. To chyba to, to te wrota do... No nie rekina, ale do... Do Squidwarda, do kalmarów tych całych. I my sobie idziemy już do tych kalmarów. Okej. Okej. Kolejne środowisko tutaj. Widzę. I mamy tego wieloryba całego. Siema ziomuś. Okej. Wow.
Wow. Nadal mogę robić fikołki. Okej. Jesteśmy w jakiejś ciemnej części tego, tej wody. Więc co, płyniemy dalej. Okej, mamy tutaj te mm, wrota całe. Okej. What the fuck? Chyba nie powinienem do tego podchodzić. Goblin Shark. Czemu goblin? Okej. Boję się do tego podejść. Okej. To jednak dobrze myślałem, żeby do tego nie podchodzić. Okej. To niezły kontrast do tego, co widzieliśmy na początku, do tego mali- malowniczego, pięknego wręcz świata. Jesteśmy w jakimś wręcz survivalowym środowisku, gdzie nie mogę podejść do jakichś... No, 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 dalej, dalej, dalej. Nie ma takiego bicia, synek. Okej, tu już widzę jakieś kable, których będę... Ojej, a, ała. To bolało, widzowie, to bolało. Okej. Mamy ten zbiornik.
Unieruchomiliśmy kilka trójkątów i odpaliliśmy jeden z włazów, więc gites. I teraz będziemy potrzebować drugiego takiego włazu do otwarcia. Okej. Tutaj już trochę więcej mogę mówić, bo... Hmm, dobra. Na jolo? Ojej, oj, chyba nie. Dostałem. Ale udało się. Na szczęście. Na szczęście się udało, bo... Nie wiem, co by się stało, gdybyśmy naraz zostali dwoma kulami tym, tym elektrycznym czymś. I czy tam szedł ten rekin, który zabił nam Onedarta na początku? Zaczynam podejrzewać, jest, że jest on trochę ważniejszy dla fabuły i ogólnie dla naszej historii ee, i dla naszego gameplayu niż przypuszczałem. Ale zaraz sobie zobaczymy, czy ten on, czy ten pożeracz Onedarta naprawdę jest tak ważny, jak mi się zaczyna wydawać powoli. Tu mamy kolejne. Jest to strasznie denerwujące. Te ich pikanie. Więc jest to, jak już mówiłem, niemały kontrast do tego, co... O kurde! Pożeracz Onedarta, wszystko w porządku? Chyba musimy mu pomóc. Okej, pożeracz Onedarta, spokojnie. Może zabiłeś jednego z Onedartów? Ach. Ale muszę ci pomóc. Okej. Moje przypuszczenia do tego pożeracza Onedarta zaczynają mnie coraz bardziej tutaj zastanawiać, czy on naprawdę jest aż tak ważny.
Bo wygląda, jakby nas gdzieś prowadził. Okej, kolejne tutaj mamy. Kolejne wieloryby. Chyba. No jednak co to może być innego? Będziemy musieli zejść na dół? Okej, już widzę, że jest teren tych całych Squidwardów, tych całych kałamarnic. Mm, bo jak widzicie, tutaj jest jedna, a tam widzimy świątynię. Więc tak. Udało nam się przejść kolejny level. Znaczy kolejną świątynię, tak, tak jakby. Jest... Jest to coś pięknego, no ten... Wow. Tylko się zrelaksować przy tym i... I tyle. Nic więcej nie mogę na ten temat powiedzieć. Wchodzimy do kolejnej świątyni. Okej. Więc teraz widzimy nową misję, poprzednią misję, poprzednią misję i misję z pierwszego odcinka. Więc lecimy do kolejnej misji. Okej. Wow. No jak już mówiłem, coś wspaniałego. Siu. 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 Okej, Kogamek daje kolejnego gluta, A K A ziarno. Do tutaj tego gluta, aby zasilić kolejną misję, świątynię.
Okej. Więc co? Ukończyliśmy kolejną misję. W- nowa woda pod wodą. Udało nam się ją tutaj zrobić. Więc co? Sprawdzimy sobie chyba jeszcze to... To od tego, albo nie. Wiecie co? Zostawię to na następny odcinek. Bo ja już jestem strasznie śpiący dzięki tej grze. To co? Napiszcie w komentarzu, jak wam się ta seria podoba. Czy będziecie chcieli czwarty odcinek? E, czy wy też się zrelaksujecie przy tej grze? E, bo w sumie to mnie słabo słychać w tej grze X D. E, no to co? Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. No i cześć.